Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I 9:15 minęła na zegarach, drugi dzień stycznia i jest Jarek Adamek. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry.
Witam. Bardzo się cieszę, że mogę poprowadzić pierwszy temat dla reportera razem z tobą w nowym roku.
Ja się również cieszę, że mogę poprowadzić temat dla reportera. Cieszymy się, że przeżyliśmy jakoś cało zdrowo 2023 rok. No i otwieramy tym samym kolejny 2024 z numerem telefonu 65 529 5529. Czekamy na Państwa telefony i teraz będzie historyczny pierwszy telefon w 2024.
O, kto pierwszy, ten lepszy, więc proszę bardzo.
65 529 5529. Jak Państwu minęły sylwestrowo-noworoczne dni i noce?
I noce, tak.
I noce, przynajmniej jedna, bo myślę, że wielu z Państwa rzeczywiście sobie noc postanowiła spędzić inaczej niż śpiąc. Można zadzwonić, można nam powiedzieć, jak wam było, czy było wam dobrze i czy było coś, co może by wypadało tutaj skomentować. Więc czekamy. 65 529 5529.
I mamy pierwszy telefon.
Historyczny pierwszy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, wszystkiego dobrego w nowym roku, zdrówka, zdrówka dla całej redakcji.
Witamy. Dziękujemy bardzo.
I mam znowu pretensje do poczty w Gronowie.
Coś...
Proszę pana, tydzień wcześniej w piątek wysłałam życzenia świąteczne niedaleko do Krobi, do Pudliszek. Do dzisiaj nie dostał nikt. Ja dostałam życzenia, głupio mi, bo mówię, a co, ja też wysłałam. Do dzisiaj nie ma i to nie jest pierwszy raz. I nie wiem, czy to w Gronowie tylko, gdzie co się dzieje z tym, ale naprawdę nie dochodzą życzenia świąteczne. No.
Okej. No,
Nieładnie tak od nowego roku skarżyć, ale był wolny telefon, to dzwoni.
Ale rozumiem, że wysyłała pani odpowiednio wcześnie przed świętami, jak...
Tak, żeby doszły, bo to już nie raz, że nie doszły, nie?
Tak. Czyli mało, że minęły święta, to i minął Nowy Rok, a pani przyjaciele, znajomi ciągle myślą, że pani o nich zapomniała.
Tak. Tak. No oczywiście. A przecież znaczki nie są takie tanie teraz, nie?
A poczta pobrała opłatę za usługę, jak najbardziej.
No. No właśnie. No.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Poczto Polska, czy to poczto w Gronowie, czy ogólnie poczto w Lesznie.
Dziękuję bardzo.
No, powiem tak, Za dużo tych pośredników między Krobią a Pudliszkami to pewnie nie ma. No, nie wiem, czy one jadą bezpośrednio, czy są przesyłane z Leszna do Ponieca, nie, do Ponieca, potem, prawda, listowy, muszą to przerzucić na kupkę tych, co idą do Krobi i w Krobi potem do Pudliszek.
Najpierw do Warszawy.
Szanowna poczto, jeżeli się czasem dziwisz, że coraz mniej usług świadczysz, no to może wypadałoby pomyśleć nad tym, żeby właśnie życzenia dochodziły, bo inaczej ludzie będą kurierem wysyłać życzenia.
Nawet kartkę, bo też można przecież.
Z prezentem wtedy się wysyła od razu.
O.
Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę pana, ja mam taki problem. Na głównym cmentarzu na Osiecznie, przy chodniku, gdzie idzie przez calutki cmentarz, rosną drzewa tam. Te korony tych drzew są tak duże, że one normalnie na ścieżkę dochodzą. Czy oni te drzewa obcinają? Tam się z nikim nie idzie dogadać.
Cmentarz przy ulicy Osieckiej, czyli cmentarz komunalny.
Tak, tak. Tak.
Dobrze.
Drugi chodnik, który przez cały cmentarz prowadzi, taki wąski. Te drzewa takie duże, one te korony takie wielkie mają, a podstawę niską.
Aha.
Tam już przez 5 lat tam nic nie widziałam, żeby tam w ogóle obcinali, a te drzewa tak przychodzą na ścieżkę, można oczy sobie podrapać.
Aha, czyli one są nisko to w ogóle te gałęzie, że przeszkadzają w przechodzeniu.
Tak, w ogóle i na groby i tego.
Okej.
Czy oni obcinają je?
No, teraz by była dobra pora na to chyba. Dobrze. To jest Wydział Gospodarki Komunalnej Urzędu Miasta Leszna. Zapytamy, czy są planowane prace jakieś pielęgnacyjne przy drzewach na cmentarzu.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Miłego dnia pani życzymy.
I czekamy na kolejny telefon 65 529 55 29. Oczywiście do 9:45 nic w nowym roku się nie zmienia, jeśli chodzi o czas.
Tak, bo my też się jakoś nie bardzo zmieniliśmy
Się wystraszyłem.
od piątku.
<laughs> No, nie bardzo, nie bardzo.
Znaczy, co niektórzy lekko wizualnie może.
<laughs> Coś tam może, delikatnie.
Ale zakład przegrałeś, jak rozumiem. 65 529 5529. Co tam jeszcze u państwa w regionie? W ogóle jak Sylwester minął? Czy wszystko było fajnie? Czy było bezpiecznie? Też to jest istotne pytanie. Mam nadzieję, że nikt z państwa nie był gościem SOR-u na przykład z tej okazji, że gdzieś coś się wydarzyło.
Mhm. Jest telefon kolejny.
Dzień dobry.
Witamy.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, przede wszystkim zdrowia w nowym roku życzę.
Dziękujemy.
Ja mam taką prośbę, ulica Wąska, tam taka ładna była zrobiona i tam ta jedna płyta granitowa jest cała zbita. Jakby można było prosić, żeby ktoś tam, ci panowie, żeby to poprawili po prostu, to tak powiem.
Ale ona została zbita.
Ona z jednej strony się zapadła, z drugiej strony wyszła i tak jakby ktoś szedł, nie wiem, tam jechał rowerem czy coś, to może się o to zahaczyć, nie?
Aha. Do poprawy. Może jeszcze jest gwarancja na tę ulicę. Teraz już nie pamiętam, ile tam było.
No a to jest właśnie ta płyta granitowa, co oni tam kładli i ta jedna, tam w sumie kilka kostek i ta jedna płyta, nie?
Dobrze.
Ona mocno z jednej strony wystaje.
Okej.
Z jednej strony się załamała, z drugiej wyszła do góry i mówię, to jest pomysł, pójdzie starsza osoba, bo rowerem ktoś pojedzie, no i będzie klops, nie?
Okay. Może coś ciężkiego przejeżdżało. Dobrze, ulica Wąska, czyli to jest ta ulica, jak leszczyniacy nie wiedzą, między placem Metziga a ulicą Kościelną.
Dziękuję, kłaniam się i zdrowia życzę, do widzenia.
Tam się dochodzi właśnie do bazyliki.
I rzeczywiście jest wąsko.
Jest rzeczywiście wąska i od niedawna monitorowana, co mam nadzieję także poprawi bezpieczeństwo i wygodę i komfort mieszkańców. 65 529 5529. Co tam jeszcze?
Może jakie postanowienia, o tym dzisiaj też mówiłem, ale postanowienia takie co roku to to samo Polacy.
Tak? Ale miewasz takie rzeczy, czy...
Nie, ja nie.
No.
Ja bez postanowień w tym roku. Marzenia są najważniejsze, je trzeba spełniać. O.
O, wymarzyłeś sobie coś?
Coś wymarzyłem.
No to ci życzę, żebyś spełnił.
Zobaczymy. Jak się spełni, dam znać.
Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego w nowym roku dla całej ekipy Radia Elka.
Dziękujemy.
Ale dzwonię w takiej sprawie. <clears throat> Wczoraj musiałem skorzystać z pomocy na SOR-ze.
Aha.
Godzina 21. Zostałem obsłużony wzorowo, począwszy od pań w okienku, które mnie przyjmowały, i potem dostałem się do SOR-u. Bardzo sympatyczna, miła obsługa. Uzyskałem pomoc. Pan doktor Konrad w ogóle z takimi informacjami, <clears throat> także jestem bardzo wdzięczny i oczywiście duży bukiet kwiatów i całą gromadę motyli bym prosił.
Okej. Pan dyrektor szpitala, wiem, że sobie kolekcjonuje <laughs> tego typu wypowiedzi, bo bywały telefony, pamiętacie państwo, był taki nawet czas, kiedy rzeczywiście aż pana dyrektora wtedy prosiliśmy tu na rozmowę, bo tam same skargi były.
Bardzo dobrze.
Teraz już miło, że są takie telefony właśnie jak ten od pana słuchacza. Mam nadzieję, że pan słuchacz też wyleczony jest i zaopatrzony.
Tak, wszystko jest ok, a
A dla SOR-u w takim razie, czyli Szpitalny Oddział Ratunkowy w Leszczyńskim Szpitalu, dla was wszystkich i dla pana doktora, i dla pań dla wszystkich. Kwiaty i motyle bardzo proszę.
No, ostatnie dwie doby, chyba tak mogę powiedzieć zdecydowanie, to natężona praca chyba na sorze.
Tak myślę. Ja jeden rok, pamiętam, też byłem w Sylwestra na Sorze, co prawda nie ze sobą na szczęście, ale z osobą z rodziny i wtedy rzeczywiście tam bardzo dużo pracy było, więc zawsze was też przestrzegamy, szczególnie w takie dni uważajcie, żeby tam nie wylądować. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, moje kochane Radio Elka.
O, witamy.
Życzę wam w nowym roku wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, miłości, abyście ładnie mówili, bo pięknie was słuchamy. Naprawdę to, co w życiu żeście sobie w tym nowym roku zażyczyli, żeby wam się spełniło.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Życzy Wiesława, która o was nigdy nie zapomni.
Pani Wiesława z Wąsosza. Bardzo serdecznie dziękujemy, pani Wiesławo. Dla pani także najlepsze życzenia, dużo zdrowia, radości, pogody i wszystkim koleżankom, wąsoszankom też proszę przekazać nasze życzenia.
Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy. Rzeczywiście, no zawsze o nas pamięta pani Wiesława. Czy to święta, czy to Sylwester, Nowy Rok, także
Czy ja mam takie, o, zróbmy postanowienie sobie, Eryk, że w tym roku podjedziemy sobie w dwóch do Wąsosza i może się z panią Wiesławą.
koniecznie, to jak najbardziej.
Ja bym chciał zobaczyć, jak pani Wiesława właśnie, znaczy kiedyś tutaj była, pamiętam.
Koszyczki pani Wiesława nam przyniosła.
Tak, ale tak spotkać się właśnie, ale to może jak się zrobi ładniej i cieplej wiosna. Wiosna nad Orlą i Baryczą na pewno jest wyjątkowo ładna, więc tam właśnie te dwie rzeczki właśnie tam przepływają.
I do Wąsosza. Tak jest, to już mamy postanowienie na ten rok.
Jedna przez sam Wąsosz, druga tuż obok. I możemy tam właśnie pojechać sobie wiosną, zobaczyć, jak to wygląda. Także Eryk, machniemy się.
No pewnie, że tak.
Machniemy się po pracy. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie?
Ktoś zrezygnował, ale ktoś miał też radio włączone, więc proszę spróbować raz jeszcze zatelefonować i za moment pojawimy się na antenie ze słuchaczem albo słuchaczką.
Jednak nie. Tak, tak. Na ściszonym odbiorniku prosimy do nas dzwonić. 65 529 5529.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzwonię z góry. Ja bym prosiła kwiaty i motyle dla tej ekipy, która sprzątnęła te badyle tam, co ja dzwoniłam w tygodniu.
Aha.
Tu gdzie ten postój taksówek stary był.
Tak.
Tak, i bym prosiła dla tej ekipy kwiaty i motyle.
Super. Jak najbardziej. To jest właśnie klasyczny
No. I wszystkiego dobrego w nowym roku, spełnienia marzeń, wszystko co najlepsze, żeby było.
dla... Bardzo pani dziękujemy, pani również i wszystkim mieszkańcom góry.
Ja również. Do widzenia.
A kwiaty i motyle w tym przypadku akurat w klasyczny sposób przez nas nadawane, czyli słuchacz dzwoni, mówi, że jest problem, problem się rozwiązuje, słuchacz dzwoni, słuchaczka i mówi zrobione i my wtedy właśnie kwiaty i motyle. Także bardzo proszę ekipie, która posprzątała to miejsce w górze, dawny postój taksówek, chyba przy Głogowskiej to było, jeżeli dobrze pamiętam. Bardzo proszę. Bardzo serdecznie dziękujemy i mamy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię z Dąbcza.
Mhm.
Wie pan co, chodzi mi o ulicę Cyprysową, bo jest takie dziury, że nie idzie w ogóle przejść. Samochodem w ogóle nie idzie jechać. Nie wiem, czy to gmina, czy co.
Podejrzewam, że gmina Rydzyna, ulica Cyprysowa, a jaka tam jest nawierzchnia w ogóle?
Tam, wie pan co, tam są same dziury, tam jest, no takie...
Tak, tak, ale w sensie nie jest to asfalt czy kostka, tylko po prostu gruntowa.
A nie. Tak.
Mhm. A domy się budują przy tej Cyprysowej?
No,
To jest jakaś nowa taka ulica, gdzie nowa...
ona już od dawna jest, od dawna i tam są, trochę wyrównają i takie są dziury, że normalnie nie idzie samochodem, można koła pogubić.
Aha. Okej, to do pana burmistrza Malcherka trzeba będzie uderzyć z prośbą.
No strasznie, strasznie.
Nie wiem, czy są plany inwestycyjne na budowę tej ulicy, w sensie takiej, wie pani, bo tam wtedy te wszystkie podziemne trzeba kłaść i to nie wiem, to sprawdzę u pana burmistrza, ale na razie przynajmniej chodzi pani, żeby te dziury jakoś zasypać.
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie, jakoś zasypać, no przecież ujechać nie idzie.
Mhm. Dobrze, ulica Cyprysowa w Dąbczu.
Cyprysowa, tak.
Dziękujemy pani bardzo.
Wszystkiego dobrego w nowym roku życzę dla całej ekipy Radio Elka.
Również, a dla mieszkańców ulicy Cyprysowej życzymy twardości tam takiej, żeby wam ta twardość nie mijała.
Wszystkiego dobrego.
I teraz, drodzy państwo, krótka przerwa, wracamy za chwileczkę.
I wracamy w ekspresowym tempie. Druga część tematu dla reportera przed nami.
65 529 5529, a ja mam wiadomość dla pani słuchaczki z Dąbcza, która dzwoniła przed chwileczką. No może ona nie jest aż taka super, super, że już natychmiast, ale w budżecie, który przyjęła Rada Gminy Rydzyna, budżecie na ten rok już, jest Zaplanowane zadanie wykonanie dokumentacji projektowej na przebudowę ulicy Modrzewiowej i Cyprysowej w Dąbczu oraz Akacjowej Kurpińskiego i Moniuszki w Chopina w Rydzynie. Także no jeszcze nie w tym roku, ale już możliwe, że w przyszłym tam doczekacie się na tej cyprysowej takiej twardej nawierzchni. Także nie żebyśmy to załatwili, nie, nie, to już gmina zaplanowała sobie. Także no, na razie oczywiście poprosimy o wyrównanie tych dziur jakąś równiarką. Do tego przypominam, zawsze jest tak, że musi być trochę suszej, żeby ta woda też trochę wsiąkła, zeszła. Co prawda jakieś opady są planowane,
Nawet śniegu w przyszłym tygodniu.
a w tym tygodniu też coś gdzieś mi tam wyświetliło.
Tak, dziś ma padać, podobno też.
No, to ten...
Wieczorem i w nocy nawet mocno.
No okej, no dajemy znać do ratusza w Rydzynie, do pana burmistrza, do pana wiceburmistrza, osoby od dróg, żeby tam może zadysponować tę równiarkę. Natomiast no będzie nawierzchnia. Myślę, że teraz jak już będzie projekt gotowy, to może jakieś dofinansowanie będzie potrzebne, to tego też nie wykluczam, ale jest w planach. Cyprysowa 65 529 5529.
Czekamy na telefon, jeszcze sporo czasu do końca programu, także proszę nie czekać, wybierać numer.
Jak Sylwestra spędziłeś, Eryku, drogi przyjacielu?
W tym miejscu, gdzie jestem.
Tu grałeś.
Tak, ale nie przez całą noc. <laughs> Do północy, do północy.
A potem wracałeś o północy? W hełmie?
Tak. W hełmie nie, ale jak słychać później była zabawa.
Było dobrze. Odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, dzwonię ze Świńca, gmina Krzywiń.
Witamy.
Jak się jedzie ze Świńca w stronę Wławia, to jest taka wąska droga. Po jednej stronie, jak ze Świńca do Wławia, to te chaszcze z rowu tak wchodzą na jeden pas jezdni, że po prostu jak jadą dwa samochody, to nie mogą się minąć. Drugi samochód musi wjeżdżać na pobocze w rów, żeby można się minąć. Czy coś by dało z tym zrobić, wyciąć to
Droga Świniec w Ławie.
w Ławie?
Nie wiem, czy to jest gminna, czy powiatowa, ale to musimy ustalić, kto jest właścicielem drogi. No i poprosić o to, żeby właśnie może właśnie o tej porze, czyli zimą, jakiś trymming tam przeprowadzić. Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Spróbujemy to ustalić, może z panem burmistrzem się uda, kto to powinien zrobić. Dziękuję ślicznie.
I pozdrawiamy serdecznie.
Świniec w Ławie. Próbuję sobie znaleźć, gdzie to jest, bo tam to jeszcze nie byłem.
No ale tam nas słychać, bardzo się cieszymy.
Bardzo się cieszymy również, ale ja mam natomiast zadanie bojowe, kolejna wycieczka w te okolice i sobie szukam, gdzie to jest. 65 529 5529.
Czekamy, zapraszamy.
A, tu! Aha.
To może być powiatówka nawet. Tak trochę grubiej na mapie jest zaznaczone. Okej, w Ławie jest tu, a Świniec jest gdzie? Tu. Aha.
Uczy i bawi ta audycja.
Tak, mój drogi.
Przynajmniej się dowiadujemy o fajnych miejscach w naszym regionie.
Świniec w Ławie. To... Okej. Super. Bardzo się cieszę. Widzicie, niby człowiek żyje tyle lat, chodzi po tym świecie, a jeszcze wszystkiego w życiu nie widział i to wcale nie trzeba jechać na drugi koniec świata, żeby pozwiedzać. Jedni jadą do Rzymu, albo do Madrytu, albo do Liverpoolu, bo znam takich, co uwielbiają do Liverpoolu, a my pojedziemy sobie zobaczyć Świniec i Wławie.
A my do Wąsosza albo na przykład.
I Wąsosz.
I Wąsosz.
Koniecznie w tym roku. 65 529 5529.
To nasze postanowienie, które będzie zrealizowane na pewno.
Tak, tak. Ja powiem Państwu, byłem kilka razy we Wąsoszu i mi się tam zawsze bardzo podobało. A teraz już mam jeszcze w dodatku cel, żeby odwiedzić konkretnych ludzi.
Tak, mamy telefon.
Dzień dobry.
Witam, panie Jarku. Najlepszego w nowym roku. Chciałbym podziękować. Wcześniej składałem skargę, że przy cmentarzach komunalnym i parafialnym się wysypuje ze zniczy, posprzątali.
Okej, super.
A prosiłbym też, czy jest taka możliwość na cmentarzu komunalnym o obcinanie drzew.
To już był telefon dzisiaj. Chodzi o cmentarz przy ulicy Osieckiej.
Nie, w Jarocinie.
Ach, w Jarocinie, przepraszam. Cmentarz Jarocin, komunalny. A tam jest parafialny też, czy...
Parafialny też jest, tylko tam na parafialnym jest mniej tych drzew niż na komunalnym.
Czyli... Okej. Chodzi o komunalny, no bo to w takim razie do urzędu miasta drzewa. Dobrze, czyli podobny temat jak w Lesznie, cmentarz komunalny, także była prośba o poobcinanie i także na cmentarzu w Jarocinie.
Drzewa, tak.
Dziękuję bardzo, będziemy rozmawiać z władzami.
Dzięki.
Nasza koleżanka, która tam jeździ, w takim razie poprosimy, żeby tę prośbę przekazała, żeby właśnie zainwestować w sekator i na cmentarzu popracować. 65 529 5529. Jeszcze 7 minut naszego dzisiejszego wydania, więc czekamy. Spodziewałem się troszkę takich telefonów właśnie posylwestrowych.
A tu nic.
A tu nic. Ale muszę powiedzieć, no wczoraj
Ale że głośno na przykład gdzieś, czy jakieś...
albo że bałagan, a tu, ale powiem ci, że wczoraj wypełzłem z domu no, stosunkowo późno, bo to już było popołudnie i na rynku i okolicach czysto było.
Że bałagan. Czysto.
Posprzątane ładnie.
Ja szedłem dzisiaj też, co prawda jak zaczynałem pracę, to jeszcze było ciemno, <laughs> bardzo, ale czysto, czysto i no jestem może w takim pozytywnym szoku.
Także pozdrawiamy serdecznie miejskie służby, które pracowały najwyraźniej wczoraj mimo dnia wolnego świątecznego. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry. Czy się słyszymy?
Halo.
Nie słyszymy się.
Nic z tego nie będzie.
Ale proszę spróbować ponownie, być może gdzieś tam coś zostało wyciszone. 655 295 529. Spokojnie, zdaje się w naszym regionie, jeśli chodzi o takich imprez, chyba nie. Gdzieś tam powitanie, wiem, że w Kościanie też wspominałem o tym, masówka taka, to nie, to chyba nie.
W sensie masówka, żeby... W Lesznie już od lat nie ma masówki i są tacy, którzy bardzo sobie to chwalą i są tacy, którzy trochę tęsknią za tego typu imprezami. Ja powiem szczerze, że ja akurat z tych, którzy sobie to chwalą. Bo pamiętam, że bywały trudne momenty na tym rynku, zwłaszcza kiedy ktoś postanowił sobie poziomo odpalić fajerwerka na przykład.
Tak, bywało i tak.
65 529 5529.
Ale chyba domówki to tak najbardziej wybierany spędzenie Sylwestra, zdaje się. 4% chyba też pamiętam takie badania, to gdzieś na masówkę, typu duży koncert.
4% to słabe piwo jest. To łagodnie, dobrze.
Łagodnie, bardzo łagodnie.
Dobrze. Nie, ja patrzę właśnie tutaj sobie jeszcze w naszego newsa z Sylwestra, jak to u nas minęło na Sorze.
85 pacjentów, jak pamiętam dobrze?
20% więcej niż zwykłe dni.
Tak.
Tak. I co? 5 urazów doznanych niewłaściwym odpalaniem fajerwerków, niegroźne poparzenia rąk, jeden średni uraz.
To na lk.pl, natomiast teraz odbierzmy jeszcze telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Radio Elka?
Tak, słuchamy.
Dzień dobry. Ja w sprawie światła, oświetlenia ulic. Byli przed chwilą, odjechali, zrobili 3 lampy, a czwarty na przejściu dla pieszych nie zrobili.
Gdzie, proszę pana, to było?
No ile pół godziny temu jak pojechali.
Tak, tylko
To jest Narutowicza, Ofiar Katynia.
<laughs> Narutowicza,
Ofiar Katynia na przejściu dla pieszych.
Ofiar Katynia i rozumiem, że może im żarówek zabrakło. Pojechali może do elektrycznego po żarówkę, o której się otwiera elektryczny.
No, to pół godziny to nie...
Narutowicza, Ofiar Katynia, jedna żarówka jeszcze została do wymiany.
Tak. Tak.
Dobrze. Mamy nadzieję, że naprawdę było tak, że oni po prostu pojechali sobie na właśnie zakupy.
Tak. Nawrócili, pojechali w stronę Opaliński tam.
W stronę Opalińskich, czekaj, to.
No.
A tam jest tak, tam jest taka hurtownia elektryczna, to ja już wiem gdzie nawet, ale nie mogę państwu powiedzieć, bo to by była reklama. Ale możliwe, że właśnie pojechali po żarówkę. Mam nadzieję, że zaraz wrócą i skończą robotę. Jeżeli nas ta ekipa słyszy, to pozdrawiamy ekipę.
Bo ja dzwoniłem w marcu W zeszłym roku.
Aha.
Do dnia dzisiejszego ta lampa nie była zrobiona.
No i widzi pan, i tak na nowy rok akurat pierwsze zadanie podczas dzisiejszej szychty to jest zrobienie tego.
Tak, no. Tak, no. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiamy, przejścia dla pieszych Narutowicza, ofiar Katynia, czyli no to już właśnie przy ulicy Narutowicza, bo tam potem jest ciężko przechodzić.
Wszystkiego dobrego.
Ludzie przechodzą na dziko właśnie najczęściej potem na tych eskach takich. 65 529 5529, 4 minuty do końca dzisiejszego wydania, więc kto się jeszcze wbije z jakimś telefonem, z jakąś sprawą, coś, co go tam nurtuje, co tam było obgadywane na Sylwestra, nad czym narzekaliście i mówiliście, trzeba będzie zadzwonić do radia, to właśnie zadzwońcie.
Zapraszamy. Pierwszy temat dla reportera w nowym roku. Czekamy. 65529 5529.
A my przypominamy, że tu mamy kolejny tydzień, a za chwilę kolejne święto, czyli w sobotę Trzech Króli.
A, no tak.
No tak. Akurat wypada w sobotę.
Akurat, no.
Pech.
A, żeby to w poniedziałek albo w piątek to.
Ale w poniedziałek, przypominam, będziemy mieli w tym roku Wigilię.
Mhm.
Tak? Dobrze mówię, czy mamy przestępny rok?
Tak. A, już sprawdzam, już sprawdzam.
Trzeba by sprawdzić.
Październik, listopad, grudzień, 24, we wtorek.
Ile mamy długich weekendów w tym roku? We wtorek, czyli mamy przestępny rok. Czyli będzie 29 dni lutego.
Mhm.
Dobrze. Kto się urodził 29 lutego, to będzie sobie urodziny właśnie obchodził raz na 4 lata.
To ciekawa rzecz.
Ile mamy długich weekendów? To jest dobre pytanie na dzisiaj. Może sobie zrobimy małą analizę kalendarza, żeby sprawdzić.
Święta Wielkanocne, 31 dzień marca.
Tak, ale święta Wielkanocne zawsze w niedzielę wypadają.
I tu mamy 31 akurat i poniedziałek pierwszy.
Weekend majowy, środa, czwartek, piątek na przykład. To będzie, widzisz.
To też dobrze brzmi.
O.
Mamy telefon.
I mamy telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Halo?
Proszę ściszyć radio.
Już ściszyłem.
Już. Super. I słuchamy.
Słuchaj pan, jak się jedzie na Strzyżewice, tam jest to rondo takie jest. Jest strasznie, tam jest, nie można przejść na drugą stronę rowerem.
W którym miejscu rondo? Na Szybowników?
Znaczy, no od szybowników tutaj jak się jedzie z wiaduktu.
Okej. Ulica Szybowników.
No. I tak, jest straszne, tam jest takie mama mia tam jest. Tak jak się jedzie, to kurwa nie można ani przejść na drugą stronę, ani nic. Ani światła, że powinno być światła tam zrobione.
No nie wiem. Światła to są już w samych Czyżewicach na pewno.
No dobra, które rondo jeszcze musielibyśmy wiedzieć?
No rondo, jak się jedzie z tego, z wiaduktu na dół, to co jest na dole.
No ale są trzy.
Koło kościoła można tak powiedzieć w tym miejscu.
Tu, okej, czyli rondo, Żwirki i Wigury.
No. No.
Na światła raczej bym nie liczył, ale zobaczymy, czy można lepiej oznakować to przejście. Dziękuję bardzo. Słabo się przedostać na drugą stronę. No tak, bo wszyscy jadą w Wolińską. Znaczy nie wszyscy, ale wielu. I pewnie jest problem z przepuszczeniem w tym miejscu pieszych i rowerzystów. No widać to przejście. Ja Państwu powiem, że tam nie ma wytłumaczenia, że nie widać, tylko trzeba po prostu przyhamować. A to przy zjeżdżaniu z ronda nie każdy potrafi, bo go zaraz obtrąbią, że się po prostu rondo blokuje. Ale przypominam, pieszych rowerzystów na przejściu przepuścić należy, choćby się paliło i waliło. No i co? I to by było na tyle dzisiaj, Eryku.
Tak, pierwszy temat w nowym roku za nami.
Bardzo Państwu serdecznie dziękujemy. Oby nam tak dobrze się współpracowało przez cały ten rok. Życzymy Państwu, przynajmniej ja Państwu, bo Eryk z Państwem jeszcze zostaje, bardzo dobrego roku i do usłyszenia jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.